Cześć, tutaj KRUszynka i dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o tym, jak udekorować pokój na jesień. W ostatnim tygodniu byłam na zakupach w Pepco. Widziałam tam wiele fajnych rzeczy, jak widzicie różne dynie, maski, kostiumy na Halloween, świecące zestawy, lampki. To, co każda dziewczyna powinna mieć w swoim pokoju na jesień. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, były oczywiście baterie. Trzeba było wymienić we wszystkich lampkach, które miałam w domu. No, nie było to łatwe. Kupiłam dwa rodzaje baterii, były one bardzo tanie, każde kosztowały pięć złotych. Potem zaopatrzyłam się też w świeczki po pięć złotych. Niestety ich wadą jest to, że palą się około godziny do półtorej, czasami więcej, ale dają niesamowity efekt i są bardzo tanie. Te dwie poduszki kupiłam kiedyś w Sinsaju. Każda z nich kosztowała dziesięć albo piętnaście złotych, więc były bardzo tanie. W Pepco zaopatrzyłam się też w koc. W bardzo ładnym, rudym, jesiennym kolorze. Koc kosztował dwadzieścia złotych i miał wymiary metr siedemdziesiąt na metr trzydzieści. Kolejna rzecz to hit. osiem złotych za świecącą lampę. Bardzo polecam. Daje niesamowity efekt, zobaczycie potem w filmiku. I tutaj wchodzą do gry gwiazdy wieczoru. Tylko po pięć złotych, dwie dynie. Bardzo ładne i dające niesamowity halloweenowy efekt. Nie możemy zapomnieć też o rozświetleniu poprzez latarnię oraz lampkę. Lampkę mam z Sinsaya, kosztowała coś około dwudziestu złotych, tak jak lampion z Pepco. Tutaj widzimy świecę. Jedną ze świec kupiłam rok temu na święta, a drugą dostałam od koleżanek, więc nie powiem dokładnie, ile kosztowały, ale dają one bardzo ładny efekt rozświetlenia. Tutaj urodzinowy jednorożec oraz łabędzie, które też dostałam w prezencie na różne okazje. Baterie, kiedy wymieniłam baterie, teraz bardzo dobrze mi służą. Jak widzicie, w moim pokoju panował duży bałagan, rozwalone łóżko, krab na oknie, toaletka i komoda to w ogóle zbałaganione. Ale trzeba wziąć się do sprzątania.
Niczym perfekcyjna kura domowa zaścieliłam łóżko. Posprzątałam parapet oraz szafki. Wytarłam wszystkie kurze i powoli zajmowałam się już dekoracjami. Na parapecie postawiłam dynię oraz lampkę. Zobaczycie, jak cudowny efekt uzyskam. A to Nela, mój pies, który pomagał mi w sprzątaniu, ale głównie w żarciu. Konfu. Dalej sprzątałam. Jak widzicie, brud był niesamowity. Ale szybko zrobiło się czysto. Poduszki były ukoronowaniem mojego łóżka. Teraz trzeba poumieszczać lampki na czystej już i wytartej komodzie. Świece nadadzą niezwykle jesienny nastrój. A to łabędź. Trochę zimowy, ale już zima blisko. No i łabędzie na łóżku. Ba- dodają bardzo świetlisty efekt. Ale to dopiero w nocy, więc zobaczycie to niedługo. Łabędzie po wymianie baterii świecą bardzo mocno i świetliście. A teraz czas, aby przedstawić Wam kraba Gabi. Kraba dostałam też z pewnej okazji i od tej pory śpi ze mną zawsze. Kiedy zapalamy świece, włóżmy je do naszych otworów w dyniach, aby uzyskać niesamowity efekt rozświetlenia. Zamknijmy naszą latarnię oraz zapalmy świecę. Możemy zapalić je od małej świecy, ale mi coś nie wyszło i musiałam potem iść jeszcze po zapałki. Dekoracje mogą być w jednym kolorze, na przykład białym, ale jeśli macie drewniane dekoracje, sprawdzą się one jeszcze lepiej. A teraz oczekiwanie. Jak pokój wygląda w ciemności?
Tutaj pokój wieczorem jeszcze przy zapalonym świetle. Możecie powiedzieć, że o, nie robi to efektu, tylko trzy dynie, ale zobaczycie, kiedy zgasną światła, efekt powstanie. Trzeba tylko zapalić. Widzicie, jaka fajna zapalniczka, polecam takie. Dla ludzi, którzy boją się ognia. A teraz, kto z Was się nie przestraszył? Taka atmosfera Halloween we własnym domu jest bardzo klimatyczna. Polecam wszystkim na wieczór filmowy, jak i zwykłe odpoczywanie czy naukę. Ta lampka jest genialna. A to cały rozświetlony pokój. Światełka sprawiają niesamowity i magiczny klimat. Tutaj lampki na komodzie, które nie świeciły się od Bożego Narodzenia, bo nie miały baterii. Świece dają dosyć mocny zapach, więc nie polecam palić ich zbyt długo, chyba że wasze są bezzapachowe. Lepiej postawić na kilka mniejszych świec. A oto i łóżko. W tym miejscu można spędzać wiele wieczorów. No i komfa. Nela, mój jesienny pies.
Komfa, co powiesz?
Komfa już ziewa, więc czas, żeby zakończyć ten filmik. Mam nadzieję, że podobało Wam się i będziecie czekać na kolejne. Pozdrawiam i napiszcie w komentarzach, jak udekorowaliście swoje jesienne pokoje.
Dekoratuje się.